No dzień dobry, dzień dobry na kanale Karty na Miłość. Kochani, dzisiaj niespodzianka. W styczniu karty zostały zakupione, a ja jeszcze się nimi nie pochwaliłam. Odcienie emocji, kochani, dzisiaj. Odcienie emocji. Słuchajcie, jak będę miała ciut więcej czasu, nagram Wam filmik dla każdego znaku zodiaku. Zobaczymy, jaką prawdę pomogą odkryć. Dzisiaj też sprawdzimy, w czym nam pomogą. Jak się czujemy, może pokażą. Jaką mamy podjąć decyzję, bądź jak rozwiązać problem, jak zażegnać konflikt. Może jak trzeba zmierzyć się z osobami, które nas krzywdzą. Tak właśnie myślę, czy zrobimy na grupy i zobaczymy, z którymi emocjami, jak mamy sobie radzić, na co zwrócić uwagę. Chyba tak. A przy następnym filmiku, kochani, zrobię Wam dla wszystkich znaków. No. Pamiętajcie, kochani, że ten rozkład, który tutaj wykonuję, jest ogólny i nie musi do Was pasować, także jeśli kogoś będzie korcić, żeby tam dowalić w komentarzu, to pamiętajcie, że to nie jest czytanie indywidualne dla jednej osoby. Robimy to ogólnie dla nas, kochani, wszystkich tutaj. Będę Wam wdzięczna, jak znowu zostawicie ładnie łapkę w górę, jak zostawicie ślad w komentarzu, którą to grupę wybraliście. A jeżeli jesteście nowi na tym kanale, podoba Wam się te filmy, które tutaj wrzucam, zachęcam do subskrypcji, aby otrzymywać każde powiadomienie o nowym filmiku. Kochani, grupa numer 1 będzie miała ten długopis z tym diamencikiem. Wow, no pewnie, że tak. Grupa numer 2. I teraz tak, pytanie, co ma mama pod ręką? Piramidkę. I grupa numer 3. Zaraz coś tutaj będzie. Kolorowe karteczki widzę. Kolorowe karteczki. No tak, szukałam ich. Dobrze, że je znalazłam. Zobaczymy, kochani. Może pozwoli Wam łatwiej podjąć decyzję, jak zobaczycie te karty. Może rozwiążecie jakiś problem, konflikt. Może zobaczycie swoje samopoczucie.
Daję po 3 dzisiaj. Pierwsza grupa już ma. Teraz piramidki. O. I kolorowe karteczki grupa 3. Jeżeli potrzebujecie, kochani, więcej czasu, bądź podobają Wam się pierwsza grupa i trzecia, to znak, żeby odsłuchać obu. Może chcecie zadać pytania grupom, ale mi się paznokcie, słuchajcie, dzisiaj zlały. No się przygotowałam, patrzcie. Pod kolor. I bransoletkowo też. Je, to chyba pierwszy raz taka grzeczna. <laughs> Kochani, pomyślcie, którą grupę chcecie, która do Was przemawia. Pierwsza, druga, trzecia, dwie. Może chcecie zadać 3 pytania. Zapraszam, kochani, osoby, które wybrały długopis. I pierwszą kartą emocji, z którą powinnyście popracować, to karta zawstydzony. Może wstydzicie się na plaży, może wstydzicie się tego, jak wyglądacie, jak wygląda wasze ciało, brzuch. Może czujecie się zażenowani, niezręcznie, obnażeni. Może jak ktoś z wami rozmawia, to patrzy na pewne części, kochani, ciała. Spokojny, wyciszony, pogodny, skupiony. A może właśnie, kochani, trzeba wyciszyć się, być spokojnym, pogodnym, gdzieś odejść w miejsce, kochani, gdzie będziecie sam na sam, gdzie możecie się uspokoić. O, uwielbiam tą kartę, pełen ulgi. Tutaj akurat strażak znalazł kota, ale widzę, że jesteście uspokojeni, ukojeni, spokojni. Może ktoś wam ma pomóc. Tak jak temu chłopczykowi pomógł strażak. Może to jest informacja, żeby ktoś wam pomógł. Pomyślcie, grupo pierwsza. Dziękuję wam. No to co mają moje piramidki? Umocowany. Potężny, silny, kompetentny. Może tacy chcecie być. Może dążycie do doskonałości, co? I czujecie się jako człowiek niespełniony, niezadowolony, niepełny. Może nie macie celu i może nad tą emocją trzeba by było, skarby, popracować.
Na pewno jesteście wrażliwi, bezbronni, bez ochrony, czasem bezradni. Może jesteście za bardzo wrażliwi, co? Musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Kochani, karteczki. Karteczki. Spełniony, zadowolony, zrealizowany, usatysfakcjonowany. Czy tak się chcecie czuć, czy teraz się tak czujecie? Może macie konflikt. Winny, naganny, odpowiedzialny, ponoszę winę. Może wy za wszystko ponosicie winę. Może zawsze wy przepraszacie i mówicie, dobra, to moja wina. Albo o czymś pamiętacie, co się stało kiedyś. Albo ktoś wam wmawia, że jesteście winni. Zainspirowany, poruszony, pobudzony, stojący przed wyzwaniem. Może się czymś zainteresowaliście? Może ezoteryką? No, kochani, pięknie. To by było na tyle. Napiszcie, kochani, którą grupę wybraliście, ewentualnie jak z wami rezonują i czy karty mają być częściej. Odcienie emocji. Niesamowite karty. No to miłego popołudnia, wieczorku, w zależności co jest tam u Was teraz, gdy oglądacie. Przesyłam Wam całusy. Pa, pa, kochani.